Moi rostomili, posłuchejcie ô betlymku, co to było, a kiej sie go nosiło. Betlymek. Tak na szopkã, co sie jōm robi na godni świynta, prawi sie na cieszyńskij ziymi. Piyrsze betlymki w Polsce prziszły z Italije we trzynostym wieku. Stawiało sie ich po kościołach, kańsik z boku, a były robiōne całe z drzewa. Dziepro potym ta tradycyj prziszła na cieszyńskōm ziymie, a gor do Goralije, kany gōrole ich strugali z drzewa, co mieli na pozoryndziu. Betlymki sie zaczło robić aji po chałpach, z tego, co ludzie mieli z papiōru, z drzewa, a nieskorzi aji z plastiku. Bo do postrzodka styrkali gotowe figurki. Spōminōm se, że my jako dziecka robili betlymki na religije, bo nōm dycki farorz kozoł. No a w takownym betlymku musioł być dycki Jezusek, co leżoł na sianie, Józef a Maryja. Kole nich mōgli jeszcze być ôwczorze, barōny, kozy, krowy a Trze Krōle, co sie prziszli na Jezusa podziwać, a sie mu pokłōnić. Wszyscy byli w malućkij szopce, co miała jeszcze na wyrchu gwiŏzdã. Dycki jak w kościele lebo po chałpach człowiek uwidzioł betlymki, to wiedzioł, że już na isto idōm godni świynta. Ani niy trzeba było strōmka, bo już wszyscy se wszymli, że zaś idōm ty świynta, kiej sie rodzi cosik nowego. Na betlymkã sie prawiło aji żłōbek, ale to zależało ôd dziedziny, a ôd tego, jako ludzie se uznali, jako tōm malućkōm szopkã pomianować. Były takowne dziedziny na cieszyńskij ziymi, kany z betlymkiym drepsili po chałpach kolyndnicy. Baji w Brynnej, ôd świyntego Szczepōna, chodzili chłapcy a dziołchy, jedyn dycki dzierżoł betlymek, a wszyscy winszowali gazdowi a gaździnej, co yny nejlepszego im prziszło na jynzyk. Dzisio idzie kupić betlymek ôto w magacynie, ale przeca wiela to je uciechy, kiej go człowiek z dzieckami se zrobi sōm. Ponikiere mogōm być ganc srandowne, bo baji ludzie robiōm Józefa z nugli, le, lebo ôbczorzi z fazoli, ale nejważniejsze w tym je to, że sie furt po chałpach ta tradycyj betlymkōw furt jakosik dzierży. Sōm takowe chałpy, gor w Goraliji, baji w Brynnej, kany sōm betlymki, co ich ustrugoł prastarzik, abo jeszcze starsze. Kiejsi były posztrajchowane, a terazy już barwa zlazła. Jakisi chrobok też do nich wloz, ale furt jeszcze roz, roz do roka sie ich biere, a kolyndnicy z nimi chodzōm po chałpach. Do dzisia po Brynnej a po gōrkach kolynduje zespōł Mało Brynno. Dziecka idōm po chałpach, winszujōm, śpiywajōm kolyndy, niesōm betlymek, a w nim to wszystko, co w godnich świyntach je nejlepsze. Nadzieje, żywot a szczyre słowa. Taki słowa ganc ôd serca.